Lodowa magia, znana również jako tradycja lodu, jest najstarszą tradycją magiczną Kisleva, datowaną na wiele stuleci przed tym, jak Imperium założyło kolegia magii za panowania Magnusa Pobożnego oraz władaną wyłącznie przez kobiety z Kisleva wrażliwe na wiatry magii. Zanim najechały Kislev w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym kalendarza imperialnego pod rządami Khan Królowej Miski, pierwsze lodowe wiedźmy praktykowały swoją magię na bezkresnym stepie. W przeciwieństwie do swoich byłych braci, Hungów i Kurgan, którzy wyznawali Wielkie Oko po zejściu na drogę chaosu, gospodarowie nauczyli się łączyć z zimną mocą przepływającą przez ziemię, ustanawiając relację podobną, jaką zakon Jadeitu ma względem natury. Lodowe wiedźmy Kisleva są czymś więcej niż jedynie kobietami ze zdolnością kierowania zimnymi przepływami przedwiecznej wdowy. Są zorganizowanym siostrzeństwem, pracującym razem w celu osiągnięcia wspólnego celu pod rządami cara lub carycy Kisleva. Choć ta magia nie niesie tego samego ryzyka mutacji jak magia chaosu, jest bardzo trudna w kontroli i często zabija nieostrożne i niedoświadczone wiedźmy. Wiele stuleci później sprawy mają się trochę inaczej. Czego można oczekiwać od magii o korzeniach w wojnach na bezkresnym stepie, lodowa magia jest zabójcza i ekstremalna nie tylko dla wrogów wiedźm, lecz również dla nich samych. Wiele uczennic wiedźm nie przeżywa swojego treningu. Niektóre można znaleźć po dziś dzień w odizolowanych zakątkach oblastów, zamrożone na wieczność jako błyszczące pomniki z lodu, magią, której nie potrafiły kontrolować. Lodowe wiedźmy często można spotkać noszące grube zimowe ubranie składające się z futrzanego płaszcza, peleryny i butów, nawet w cieplejszych klimatach, a starsze i bardziej doświadczone wiedźmy noszą na głowach korony z lodu. Przepływy magii lodu są różnej siły. W kislewickich miejscach mocy, wzdłuż jego linii geomancyjnych i w głęboką zimę, lodowa magia jest bardzo silna. Lecz w cieplejszych klimatach jest dużo słabsza i niknie, im bliżej się podróżuje do równika i dalej od Kisleva. Lód wszelkiego typu, od płatków śniegu, gradu, sopli lodu po rzeźby z lodu, składa się na większość składników tradycji lodu, które można wykorzystać do rzucania zaklęć. Będąc obfitymi w zimnych ziemiach Kisleva z powodu jego mroźnej natury, jest potencjalnie dużo trudniejszy do otrzymania lub zachowania w zależności od regionu, klimatu i pory roku. Jednak wiele czarów korzysta również ze składników powiązanych z częściami ciała różnych dzikich zwierząt Kisleva, włącznie z pazurami diabłów mrozu, kulami tłuszczu niedźwiedzia, kłami białego smoka lub językiem jastrzębia.